Pamiętacie, jak wspominałem wam kiedyś o górze Roraima? Znajduje się ona w Ameryce Południowej, na granicy Wenezueli, Brazylii i Gujany. To najstarsza góra na naszej planecie. Podobno żyją tam jeszcze dinozaury. <laughs> Przynajmniej tak twierdzi pisarz Artur Conan Doyle w swojej książce Zaginiony świat. My wiemy, że pisarze mają wybujałą wyobraźnię, która pozwala im widzieć różne rzeczy. Ja odwiedziłem górę Roraima i poznałem tam kilka bardzo ciekawych gatunków. Nie są to może dinozaury, ale zawsze coś. No i jeszcze to. Tak słodkiego i smacznego jak tam nie jadłem nigdzie. Nigdzie. Jednak wejście do najgłębszych jaskiń, gdzie kryć się mogą różnorakie skarby, bronią mega złośliwe profesorusy i nie wpuszczą nas do głębszych jaskiń, gdy nie wygramy z nimi w kwadratumy. Fajnie, że nam się udało. Okazało się, że ten pisarz Artur Conan Doyle sobie niczego nie wymyślił. Dlatego lecę, żeby pozbyć się z mojego laboratorium tego całego dinozaurów parku. Doktorze Bergson! A! Gady atakują!